Witam was, moi drodzy, w takim nietypowym vlogu. Otóż dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego czerwca i jest to dzień, w którym jedziemy z Natalcią na wakacje. A dokładnie pojedziemy do Łeby na około cztery dni. No i tak, tata mi kupił orbity na drogę, mimo tego, że już mam jakieś gumy. Tutaj mamy pączkę dla Natalci z Biedronki. Ja wam powiem szczerze, jadę pierwszy raz na takie wakacje, gdyż wyjeżdżamy o godzinie dwunastej w nocy, no może leciutko po. Lekko się stresuję. Jadę oczywiście swoją Skodą Fabią, którą kupiłem rok temu. Mam nadzieję, że nic się nie stanie i że dotrę tam w całości. Oczywiście byliśmy na zakupach z Natalcią, kupiliśmy jakieś jedzonko na drogę, także wszystko będziecie widzieć później. Teraz pokażę wam, jak się spakowałem. Otóż widzowie, prosta sprawa, oprócz moich pięknych skarpetek, tutaj będzie aparat, bo coś będę nagrywał, wiadomo. No i tutaj mamy piękną torbę od mojego brata Pawła, którego pozdrawiam. Mamy jakieś bluzy, mamy jakieś tam skarpetki, jakieś yy, shorty, to znaczy kąpielówki. Generalnie jakieś ubrania, żeby jakoś wyglądać. I też mam nadzieję, że będzie ciepło, bo generalnie to dopiero jest dwudziestego trzeciego czerwca. No i moi drodzy, naprawdę życzcie nam powodzenia i oglądajcie ten vlog, bo będzie gruby. Jeszcze takiej trasy nigdy nie robiłem. Pewnie Natalcia będzie spała. Kupiłem sobie chyba z cztery dziki, dwa, żeby po prostu dojechać tam, bo to jest ogólnie ponad siedemset kilometrów, bo prawdopodobnie będziemy jechali okrężnymi drogami, nie będziemy jechali, że tak powiem, autostradą. Mam nadzieję, że to wyjdzie, także widzimy się już prawdopodobnie, jak będziemy wyjeżdżać. Pierwsza stacja na siku wraz z Natalcią. Siema widzowie, wyruszyliśmy już z Natalcią. Jesteśmy koło czego? Koło Torunia jesteśmy już. Napiszcie w komentarzu, która jest godzina. Która jest godzina?
Prawie trzecia.
Prawie trzecia jest. Chcecie zobaczyć Natalcię? To zostawcie łapkę w górę.
No tak jak
Jechaliśmy przepisowo oczywiście, prawda?
większość czasu.
<laughs> Większy czas przepisowo jechaliśmy.
Ale to ja nie ogarnęłam wtedy wcale.
O, mamy drugą pięćdziesiąt jeden, widzowie. Mam trzy czwarte baku, dwieście dwadzieścia osiem kilometrów przyjechane, znaczy dwieście dwadzieścia dwa. Wolno jechałem, prawda?
Jak chciałam, to zwalniał.
Patrzcie, jak nasz zestaw pięknie wygląda. Chyba już dwa energetyki wypiłem, widzowie. O godzinie trzeciej równo będziemy wyruszać, jest druga pięćdziesiąt dwa. Ogólnie byliśmy już dwa razy siku. Mogliście to widzieć na Instagramie, na którego was oczywiście serdecznie zapraszamy z Natalcią.
To jest najgorsze, kurwa?
Natalcia, jak ci się podoba podróż? Mi też mega, nie? Trzeci postój, trzeci raz w kiblu.
Ale chyba jest czwarta godzina, jak jest pięknie.
No ej, serio. O, no normalnie jest czwarta godzina, a się jak rano, nie? Troszeczkę teraz jedziemy oczywiście autostradą, a troszeczkę takimi pobocznymi drogami, także chyba widzimy się później. Jesteśmy, widzowie, jest godzina piąta trzydzieści, jeszcze nam zostało sto sześćdziesiąt trzy kilometry. Natalcia sobie je batona. Ogólnie stanęliśmy w jakimś lesie, gdzie teoretycznie chyba nie powinniśmy stać. To jest jakaś aglomeracja, coś tak gadałaś?
Zabiegła coś.
Jakieś zabiegi pielęgnacyjne lasu. Ja im właśnie ten las zapielęgnowałem, że tak powiem. Jest ten las degradowalny. <laughs> Co się śmiejesz? No nie no, ale serio, musieliśmy się zatrzymać, bo nam się klocka zachciało.
Tobie. Siku.
No w każdym bądź razie Natalcia też zgłodniała. Smacznego, Natalcio.
No, Sypie się bardzo.
Ale to nie do auta.
No.
Kur... Ej, ej.
No nie do auta.
Sprzątaj tamto. <sighs> O mygy, życie z Natalcią.
Chcesz wodę?
Piękna woda.
O, są równe zęby.
Teoretycznie powinniśmy być na ósmą, ale zameldowanie mamy na czternastą, nie? Tak więc będziemy mieli jeszcze chyba ile? Kilka godzin luzu. No jeszcze z przerwami będziemy jechać. Pójdziemy sobie na jakieś dobre jedzonko, potem się zameldujemy. Jedziemy dalej, widzowie. No witam państwa serdecznie, jest godzina siódma sześć. Natalcia już prawie, no już w sumie nie wytrzymuje. Zamula ją i chce jej się chyba wymiotować. No bo właśnie ma chorobę lokomocyjną. Ja kiedyś też miałem, ale o dziwo wytrzymałem. Spałem tylko dwie godziny w dniu poprzednim. Pojechałem całą drogę, ile już jedziemy? Z sześć godzin? I została nam jeszcze godzina i dwadzieścia minut drogi. Już w sumie niedużo, Natalcia. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Jak zwykle stanęliśmy gdzieś w lesie. Jak widzicie, moi drodzy, jeszcze siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. No, giga długa traska, szczerze. Myślałem, że będzie krócej, a ty jak myślałaś?
Wiedziałam, że tak będzie.
Jesteś zmęczona.
Widać chyba po mnie.
<laughs> Widać po mnie.
Po tobie widać.
Jakaś żywa dusza tam jedzie, niemożliwe. Zakropiłem oczki, nie wiem czy widać. Teraz Natalcia kropi jeszcze oczki. Trzeba później śniadanko zjeść, chociaż na razie jestem najedzony. Ale siódma dziewięć. Jak zajedziemy, to będzie ósma coś, trzydzieści. Ale popłakana! O. Dojechaliśmy do Łeby wraz z Natalcią. Tak wygląda nasz ogólnie pokoik. Kupiliśmy sobie jakieś rzeczy w czym?
Widle.
W Lidlu. I tutaj mamy nasze rzeczy, które przywieźliśmy od nas. Ogólnie pokoik jest mały, nie jest duży. Tu mamy jakąś szafę, tu jakiś stół, telewizor, łóżko.
A
No i tu mamy jakąś taką zwykłą łazienkę. Natalcia mi każe być cicho. Witam serdecznie widzów. Ile do tego spakowałaś? Nie no, ogólnie fajny pokoik. Fajny, taki malutki, skromniutki. Jak oceniasz ogólnie? Pierwsze wrażenie twoje, jak tutaj weszłaś?
Ogólnie jest fajnie, tylko słychać strasznie.
No.
Tak.
No, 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 trochę słychać. Ale tak to całkiem git jest. Później pójdziemy sobie coś zjeść i pójdziemy sobie na plażę, to wam pokażemy wszystko. Mam nadzieję, że dwa filmy z tego wyjdą. Jak nie wyjdą, <laughs> to będzie tylko ten jeden. Moi drodzy, jesteśmy w Ambrozji. Jemy giga schabowego. Jest mega dobry, ale nie wziąłem aparatu, więc nic nie nagram zbytnio. Ale gorący. Ale giga dobry. Smakuje ci? Smacznego. Tutaj macie kilka fotek z baru, w którym byliśmy i jak szliśmy na plażę.
Wygląda, jakbyśmy na wakacjach pierwszy raz.
A może jestem pierwszy raz na wakacjach, co? <laughs> Byłem tam w Pobierowie przecież.
No wiem, ale wygląda, jakbyśmy był pierwszy raz takie.
<laughs> No tak trochę to wygląda, no. Jak ci się podoba?
Super.
Ej, zajebiście to wygląda właśnie. Szkoda, że aparatu nie wziąłem, ale i tak ten aparat chyba to oddaje, nie?
Budki.
Pierwsze wakacje razem. A gdzie idziemy, Nati? Tutaj, na środek gdzieś? Ale szczerze ci powiem, jak na to, że jest dwudziestego czwartego czerwca, to jest mega, ale jest mega dużo osób jak na dwudziestego czwartego czerwca. Ale i tak zobacz, ile osób się kąpie w sumie, nie? Lepiej tu niż w Pobierowie, czy?
Wydaje mi się, że jest piasek.
Tu czystszy? No też mi się tak wydaje, że jakoś tak odkażony bardziej.
Czujesz to?
Ja mówię, że lodowata.
Jest zimna.
O, Hiszpania.
O, a tu widzowie są moi. Idziemy się, moi drodzy, opalać. Ale mam, jak to się nazywało? Grzyby, grzyby. Ale masz, Natalcia, grzyby. What the fuck?
No ładnie.
<laughs> Ja mam ładniejsze. Patrzcie, moi drodzy, Natalcia mnie przekonała do jakichś pierścionków.
Dla dzieciaków.
<laughs> Dla dzieciaków. Co to w ogóle jest?
A który złoty czy srebrny? Srebrny.
No ten, nie?
Musisz mi pomóc, nie mogę otworzyć twojego portfela, to jest za dużo pieniędzy.
Co? Nie mów tak. I co? I gdzie rzucam tą złotóweczkę?
Do góry.
A to się nie zmieści chyba. Dwa obroty? Ale w którą stronę? No nic nie mam. Ale skam. Ale pożarło mi złotówkę. Ale jestem oskamowany.
Się oblali nam. Trudno.
Donaty w opisie. Kupiliśmy sobie ładne bransoletki i znowu zdjęcia plaży. Serduszko! A i się zmyło. Kocham morze bardziej niż góry, nie wiem jak ty.
Musimy do Hiszpanii polecieć.
No, polecimy.
W Hiszpanii jest płytka woda i jest ciepło.
Mega. A ciekawe, jakbym się zapadł pod ziemię, na przykład tak wiesz, wy, wyrył sobie, wiesz.
<laughs> Nic by się nie stało.
Masz rację. A tutaj kilka fotek z okna naszego pokoju. Siema wszystkim. Odespaliśmy z Natalcią trochę, od godziny tam której osiemnastej chyba. I teraz jemy sobie kolacyjkę, już nie chciałem się z aparatu nagrywać. Zrobiliśmy sobie bułkę z szynką, serem i pomidorem. I mieliśmy jeszcze dzisiaj się gdzieś przejść, ale jesteśmy tak zmęczeni, że chyba nie damy rady. Co się dzieje?
Nogi bolą.
Nogi bolą rel. Mamy tutaj jakiś program telewizyjny. Tak wygląda nasza kolacyjka. Kupiliśmy szynkę, serek.
Najtańsze.
No ale kupiliśmy podwójnie, bo ja mówiłem, żeby wziąć więcej.
Tak, Piotr kupuje na zapas, bo nie musi, nie będzie chodziła dwa razy.
No mi się nie chce dwa razy chodzić.
A i tak chciałeś dwa razy, bo chciałeś kupić bułeczki.
No. Mamy jakiś napój. Tutaj jest sól, pieprz, bo tam mamy taką kuchenkę, jak się wychodzi. <laughs> Smacznego na tej. Idziemy jeszcze dziś dzisiaj?
Nie.
Ale jutro tak. No, zdjęcia porobiliśmy, to coś wam tutaj powrzucamy. Generalnie wyjazd oceniam spoko, tylko jeszcze musimy odespać, bo nie spaliśmy cały dzień. A jak się tak położyliśmy na dwie godziny, to już jest ciężko później wstać, a i tak już jest prawie dwudziesta druga, więc nie wiem, czy jest sens, żeby gdzieś tam iść. Także no. Widzimy się jutro. Jutro pewnie na pizzę pójdziemy. Bez w planach zjeść pizzę, zjeść gofry i jeszcze zjeść lody. I jeszcze w sumie można coś byłoby zjeść, bo jedziemy na kilka dni.
Mm, jutro chyba.
I Zahir kebab tu jest, a nigdy nie jadłem go, ale nie wiem, czy będę kupował, może ci po drodze wjadę. Ogólnie widzowie mamy prysznic, wiecie jaki prysznic jest wygodny, ja zawsze miałem wannę, więc prysznic jest imo top. Widzimy się no już w kolejnym dniu, czyli w niedzielę. Siema widzowie, witam was w dniu kolejnym, wycisz tego cejrowskiego. Zjedliśmy śniadanie, teraz sobie dojadam banankiem jeszcze. Natalcia jeszcze je.
No było mnie.
Jedliśmy w sumie coś takiego jak na wczorajszą kolację.
A wczoraj ma być zimno.
No ale dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj jest pięknie. Będziemy jeszcze, znaczy jeszcze chwilę odpoczniemy i pójdziemy sobie na, na co? Na plażę. No, już musimy coś kupić, bo kończą się nam zapasy dobrego jedzenia, typu bułki, jeszcze tam napoje i tak dalej, i tak dalej.
Jest dzisiaj dwudziestego piątego czerwca, ale to chyba już wiecie, bo wcześniej nagrywałem z telefonu. I razem z Natalcią, która jest aktualnie w toalecie, tutaj obok, pójdziemy na pizzę. Do jakiego, Natalcia, do jakiej restauracji? Do jakiejś restauracji Bistro Amber. Jestem tak ubrany, piękny picik, piękny brzuszek, piękne czarne spodenki.
I wejdziemy potem do Polo i zobaczymy, czy da się kupić maseczki.
Tak, mamy kupione piwko, mamy kupione dużo rzeczy. Kupiliśmy sporo rzeczy. Czy jest drogo? No jest drogo chyba. Chociaż nie wiem, bo pierwsze wakacje takie są nasze wspólne. Mamy jakieś tutaj pićka, tajgerki, masełko, szynka, wafelki, podrubanesy, bifony.
Szynka za osiem.
Chyba wszystko tak pokazywaliśmy tutaj, nie?
Herbata za dwa złote. Bez cukru pijemy, bo cukier jest za drogi.
Ale bez cukru powiem, bez za drogo.
No.
<laughs> Tam mamy generalnie ten domek, czy jak to nazwać? No, pokój tam mamy. A tutaj trzeba dojść. Trochę droga jest średnia, jakoś żyjemy. I tak więcej chodzimy niż jeździmy, no bo dlatego, że jest ładna pogoda i że nie jest daleko, nie?
No dziesięć tysięcy kroków do piętnastej.
dziesięć tysięcy kroków Natalcia ma o piętnastej. Ja nie brałem zegarka, no ale mam <laughs> trzysta chyba coś, bo się dopiero zaczyna liczyć. Teraz idziemy na obiadek i na pizzę. Za chwilę może sobie zjemy czy coś. Jesteśmy z Natalcią na pizzy, widzowie. Jak smakuje ci? Pizza jest bardzo dobra. Zamówiliśmy dwie pizze. Jedna jest taka na bardziej na oliwie czy oleju, tak? Tu mamy jakieś sosy. Yy, tu jest ketchup i...
Oliwa.
Mega dobra, kosztowała cztery złote aż. A pizze to są jakieś buraty i margarita, tak? Teraz wcinamy. Jest szczerze przepyszna ta pizza z widzowie. Mmm, cieniutkie ciasto. No idealna jest, widzowie. Natalcia jest mega dumna z wakacji i się cieszy. Pierwsze takie wakacje są super. dziesięć na dziesięć. Wystawimy ocenę potem. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek i Natalcie tak spaliło. Specjalnie poszliśmy do tego, do Rossmanna, żeby kupić jakiś krem taki o, żeby jej było lepiej <laughs> na, na nogi, bez tak spieczona i muszę ją teraz smarować.
Rossmanna. Czy jest lepiej? Dawaj, boli.
Tragedia, nie? Tragedia.
Zostaw taką warstwę grubą.
I za niedługo będziemy szli gdzie?
Mniamać.
Witam, witam, już później. Jest godzina trzynasta piętnaście, moi drodzy, a my z Natalcią pójdziemy na pyszną rybkę i naleśniki, a jak nie, no to dajemy sobie jeszcze zapiekanką, bo plan był taki, żeby iść na zapiekankę i jeszcze na kebaba. No bo jakby mogło być inaczej oczywiście. Nieprawdopodobne, jesteś tak spalona. Ona tonę kremu już użyła na to. Tragedia jest, naprawdę. Jeszcze takich nóg nie widziałem spalonych nigdy w życiu. Moje są piękne, chociaż ja mam taką karnację, że... No patrzcie, no ja mam taką karnację, nie? Nie mam jakichś takich, nie wiadomo jak spalonych. Dopiero teraz idziemy na plażę, bo jak mówię, Natalcia była spalona, nie chciała iść rano, więc idziemy teraz. Będziemy pewnie takiej szesnastej, siedemnastej, nie?
Jeszcze są pewne problemy, bo jeszcze jestem tu spalona, więc tu też trzeba posmarować.
Okej. Damy radę.
No witam proszę Państwa w dniu czwartym wraz z Natalcią. Rano jest godzina ósma trzydzieści chyba, tak? I Natalcia zaś przygotowała to samo śniadanko co wczoraj i przedwczoraj.
Nieprawda, jest troszkę inne, bo jest socek.
Co Natalcia przygotowałaś?
Jedzenie.
Co dokładnie?
To co widać. To takie.
Widzowie, to kosztowało osiem złotych takie sokoliki w Lewiatanie.
A ja chcę to.
Mamy pięknego Hochlanda, ile to kosztowało? Z trzy pięćdziesiąt? No i w nocy właśnie dzisiaj padało i dzisiaj jest taka średnia pogoda, żeby gdzieś iść, ale pewnie może gdzieś pójdziemy, nie? W sumie tak szczerze powiedziawszy, to zazwyczaj rano jemy to samo śniadanie, na kolację też jemy podobne rzeczy.
Możemy się umówić
Pokażę wam zaraz, jak wygląda pogoda. W nocy padało gdzieś koło dwudziestej trzeciej trzydzieści.
na zdjęciu.
Tak wygląda, moi drodzy, pogoda. W sensie w nocy tylko padało, ale to nawet spoko, bo teraz jak wstaliśmy, to już nie pada, nie? I tak to wygląda widok z okna. Dla osób, które chciały zobaczyć, to macie widok z okna.
Dobra, siadaj, próbuj soczek.
A, a tu dach. <laughs> Próbujemy minio. On jest strasznie gęsty, a, a to, że gęsty, to znaczy, że z dobrych składników?
Przyciskamy.
Ogólnie Kubuś czy Minio to są dobre soki. Na końcu wam widzowie podliczymy, ile wydaliśmy. Ale idziemy jeść, bo już jesteśmy bardzo głodni. To widzimy się później. Bo już dochodzimy do tego falochronu. To nawet jest ten. Jakby ktoś na przykład wpadł, to jest do ratunku koło.
Wszędzie są.
Ale to jest wielkie, tak szczerze. Wow. Kozak. Tu jakieś zwierzęta na plaży, jakie mogą, możemy spotkać i jakieś rośliny. Proszę Państwa, mamy dzisiaj środę, będziemy już stąd wyjeżdżać, pakujemy się właśnie. No i wszystko jest ogarnięte mniej więcej, nie Natalcia? Ale jak oceniasz wakacje w skali zero na dziesięć? Według mnie dziesięć na dziesięć.
No dziesięć.
dziesięć fajne były, nie?
No tak.
Jedynie co, to trochę szybko.
Co mnie nagrywać jak sprzątam? No Piotr.
No perfekcyjna pani domu jesteś, słuchaj. Bardzo dobrze. <laughs>
Ale piękne, zdrowe z drzewa.
Ale ładnie, to jest w ogóle świeższe powietrze niż normalnie. Jesteśmy na wydmach tych słynnych ruchomych.
Jeszcze nie tych, co trzeba.
No jeszcze nie tych trzeba, ale już prawie. Jest super pogoda, nam się jeszcze dzisiaj trafiła w ostatni dzień. O, ej, opłacało się tu wyjść, szczerze. Ale tu ładnie jest mega. Kozak jeszcze tak tu z górki, tu pod górkę. Tu jest stromo, tam jest pod górkę. A chcesz tak wysoko iść, czy nie? Możemy iść, bo będzie morze widać, nie? Mega to wygląda. Aparat tego i tak nie oddaje telefo- w telefonie, ale jakbyście tu byli na żywo, to byście się zakochali. Co tu się dzieje?
N P C.
No patrz, jaki to jest ślad nawet. To jest ruchoma wydma.
Ruchoma wydma to jest, widzowie. Ale to całe to jest ruchome wydmy.
Tak.
Zrobimy dla was zoom albo cokolwiek, ale ciężko mi się przybliżyć jedną ręką, bo w drugiej mam buty. W każdym bądź razie podziwiam widoki. Mam nadzieję, że kiedyś tu będziecie albo byliście. Super wakacje, kocham cię, Natalcia. Jeszcze takich wakacji się nigdy nie spodziewałem.
Szkoda, że auto nie można tu podjechać.
Autem, no fajnie by było, jakby to autem można było podjechać. Ja już mam dziesięć tysięcy kroków, dziesięć tysięcy coś. Jesteśmy nad morzem, nie wiem czy wieje, czy nie wieje.
Ja, ja.
Doszliśmy z ruchomych wydm. Ciągle mówię w tym filmie, że to jest kozacko. No bo jak to inaczej określić, kobieto? Nie wiem jak to wyrazić w słowach. No się nie da. Ostatni raz, moi drodzy, idziemy zamoczyć nogi. Patrz, w ogóle to są jakieś te kamyszki.
Chcesz sobie wziąć do domu?
Weźmiemy jednego. Jak za darmo dają? Idziemy do morza, moi drodzy. Środa, dwudziestego chyba ósmego czerwca. Ostatni raz nad polskim morzem. O, ale, ale mnie zamoczyło.
Spodnie mam.
Papa morze. Żegnamy się, kochamy, fajnie było. dziesięć na dziesięć. <laughs> Patrz, co tam się dzieje. Biedne dziecko. Jesteśmy teraz na samej górze i teraz będziemy schodzić na sam dół z powrotem. Tam, gdzie przyszliśmy. Mieliśmy meleksem jechać, ale chyba nogami pójdziemy. Będzie z dwadzieścia pięć tysięcy kroków, nie? Jesteśmy bardzo zmęczeni, w sensie nogi nasze, ale dla takiego widoku i dla takiego czegoś szczerze chyba warto, wiesz?
Piotrek tu nie chciał iść.
Ty nie chciałaś tu iść.
Ty nie chciałeś. Mówiłeś, że osiem złotych za parking czegoś jest
Ty nie chciałaś. No dobra, za parking, ale myślałem, że ten...
Ale ludzie jednak mieli rację w opiniach, że osiem złotych to zdzierstwo, ale trzy na dziesięć, bo trzy na pięć, bo super widok.
Dobra. I... Jednak daję cztery na pięć. Opłacało się naprawdę. Robimy, widzowie, powrót. Za niedługo będzie maczek. Wjeżdżamy na autostradę. Więc fajnie. Taki zatupia tu są mnie Nati. O, muszę hamować. Koniec relacji, koniec relacji.
To jest jeden wielki korek.
To prawda.
Ten se wjeżdża, ten se wyjeżdża. Taka zabawa. Straszne.
Natalcia przeżywa koszmar, moi drodzy.
<laughs> Oj, o, przestało?
Fajnie tak troszeczkę popadało i przestało. Akurat się ziemia nawilżyła. Fajnie, fajnie.